Czy boisz się śmierci? Takie pytanie usłyszał pewien umierający człowiek, umierający mężczyzna, który przez większość swojego chrześcijańskiego życia nie wykazywał się zbyt wielkim zaangażowaniem w służbę Panu Bogu i w ogóle w swoje życie duchowe nie inwestował. Jak odpowiedział? Odpowiedział w ten sposób. Śmierci się nie boję, ale boję się spojrzeć Bogu w twarz. Ponieważ dopiero teraz uświadomiłem sobie to, ile On dla mnie uczynił, a ile ja dla Niego nie zrobiłem. I myślę, że ta historia, prawdziwa historia, to historia wielu ludzi, którzy z jednej strony opowiadają się za Chrystusem, a z drugiej strony żyją tak, jakby Go nie było. Mam nadzieję, że ty nie jesteś do nich podobny. Mam nadzieję i o to też się modlę i chciałbym, aby było inaczej w twoim życiu. Dlatego ważne jest to, aby nie tylko w Chrystusa wierzyć, nie tylko Chrystusowi ufać co do swojego zbawienia, przebaczenia swoich grzechów, ale również za Nim podążać i wykonywać to, do czego Bóg mnie i ciebie powołał. Dzisiejsza historia, której przyjrzymy się, będzie historią człowieka, który w momencie, gdy wypowiada słowa, które za chwilę przeczytamy, ma około 110 lat. Jego imię to Jozue, jest następcą Mojżesza i w swoim całym życiu, zarówno w tym naśladownictwie Mojżesza, jak i później, gdy przejął po nim pałeczkę, był człowiekiem nie tylko oddanym Panu Bogu, nie tylko niezwykle zaangażowanym w to, do czego został powołany, ale był też człowiekiem o nieskazitelnym charakterze. Człowiekiem, na którego można było liczyć i człowiekiem, który, jak okaże się, do końca był wierny Panu Bogu. Jeśli więc masz swoją Biblię, to proszę, abyś otworzyła na fragmencie, który znajduje się właśnie w Księdze Jozuego. To jest Księga Jozuego i 23 werset, przepraszam, rozdział. To nauczanie podzieliłem na dwa oddzielne sekwencje. Jedno z nich będzie miało miejsce dzisiaj, a na drugą pochylimy się w przyszłym tygodniu. Chciałbym, abyśmy przede wszystkim dzisiaj skupili się na kilku wersetach i kilku inspiracyjnych przesłaniach tego, co widzimy, zarówno w przypadku Izraelitów, jak i w przypadku Jozuego tam po podbiciu Kanaanu. 23 rozdział Księgi Jozuego, pierwszy werset mówi tak. Po wielu latach, po tym jak Pan wydał Izraelowi wytchnienie od wszystkich okolicznych wrogów, a Jozue postarzał się i posunął w latach. Zawołał Jozue całego Izraela, starszych, i zaczął do nich mówić coś, co nazywamy mową pożegnalną. Zatrzymajmy się na chwilę. Otóż każdy z nas ma swoją historię z Panem Bogiem. Nawróciłeś się, nawróciłaś i twoje dalsze życie przebiegało w wędrówce z Nim. Nie wiem, ile masz lat, ile lat przeżyłeś, przeżyłaś z Panem Bogiem, ale wiem jedno, Bóg jest przy tobie i Bóg ciebie prowadzi. Oczywiście, jeśli jesteś Bożym dzieckiem, tak? Więc tak zakładamy. Podobnie było tutaj. Pan Bóg był z Jozuem. Jozue go prowadził. I w tym momencie, gdy wypowiada swoje ostatnie słowa, jest człowiekiem doświadczonym, który widział wiele i który wiele doświadczył. I ta historia Jozuego, historia, która jest historią z Panem Bogiem, była przeplatana zarówno dobrymi wydarzeniami, jak i złymi. Wydarzeniami, które napawały wielką radością, ale też wydarzeniami, z którymi trzeba było się po prostu zmierzyć. Czytamy tutaj po wielu latach, po tym jak Pan dał Izraelowi wytchnienie. Nie zawsze tak było. Nie zawsze tak było. Nie zawsze tak było. I podobnie w naszym życiu. Nie zawsze jest tak, że w naszym chrześcijańskim życiu idzie wszystko z płatka. Ba, chciałoby się nawet rzec z całą stanowczością, że częściej jednak chyba bywa tak, że gdy ufamy Panu Bogu, to życie wydaje się być jeszcze trudniejsze. Dlaczego? Ano dlatego, że mamy wiele przeciwników naszej drogi z Chrystusem. I dlatego nie jest to takie łatwe. Ale kiedy dalej spoglądamy w ten tekst, to końcówka, czy może cały trzeci werset brzmi tak. Wy zaś widzieliście wszystko, co Pan wasz Bóg uczynił wszystkim tym narodom, usuwając je przed wami. Bo właściwie to Pan wasz Bóg walczył za was. I później w 10. wersecie jest to powtórzone.
Pan wasz Bóg jest tym, który walczy za was. Drogi bracie, siostro, przyjacielu, pomyśl o tym, z ilu opresji, z ilu trudnych i ciężkich sytuacji Bóg ciebie wyzwolił. Ile razy Bóg stawiał odpowiednich ludzi, ile razy Bóg stawiał czy zmieniał okoliczności, ale ile również razy Bóg przez nie pomagał ci przechodzić. Było trudno? Pewnie, że było trudno. Było czasami tak, że myślałeś, myślałaś, że to już koniec, że to już po tobie, że już więcej dalej nie pójdziesz, nie dasz rady pójść kolejny metr dalej. Były takie sytuacje, w których zastanawiałeś się, zastanawiałaś, Boże, dlaczego? Myślę, że były. Myślę, że były. Kiedy bowiem patrzymy na historię Izraelitów, to musimy nieco wrócić do początku. Mianowicie pamiętamy o tym, że Izrael był w Egipcie około 400 lat, tam spędzając. Początki były dobre. Kto pamiętał Józefa, ten dobrze traktował Izraelitów, ale później pamięć o Józefie poszła w niepamięć i Izraelici zaczęli być prześladowani. Stali się po prostu niewolnikami. Ich życie, można powiedzieć, przemieniło się i to drastycznie. Z ludu, który miał swoje przywileje, w lud, który, no właśnie, stał się niewolnikiem. I czytamy o tym w drugiej księdze Mojżeszowej, gdy spotykamy takie słowa, gdy lud Izraela wołał do Pana. Moi drodzy, ile on wołał lat? Najprawdopodobniej całe pokolenie. Nie było to więc krótko. Lud wołał do Pana i czytamy o tym, że Bóg usłyszał jego wołanie. A więc musimy sobie po pierwsze uświadomić, że to nie było coś, co przyniosło natychmiastową Bożą interwencję. Oni wołali latami. Mogło się znudzić? Pewnie, że mogło. Mi pewnie by się znudziło. Bo jeżeli Boża pomoc nie przychodzi od razu, albo nie przychodzi po kilku dniach, tygodniach, no może maksymalnie miesiącach, no to idzie się znudzić, prawda? Izraelici wołali, a Pan dał się wysłuchać. Posłał Mojżesza, wiemy, znamy jego historię. Człowiek, który miał problem jakiś z wypowiadaniem się, nie do końca wiemy, czy się jąkał, czy po prostu miał trudność z łapaniem zdań i ich odpowiednim układaniem. Chociaż był dobrze wykształcony, więc może po prostu miał jakiś defekt mowy. Ale Pan Bóg powołuje go, on wymawia się od tego powołania, więc Pan Bóg próbuje pierwszy, drugi, trzeci, czwarty raz. W końcu posyła jego brata, aby ten mu dopomógł. No i tak Mojżesz Postanawia podjąć się tej misji. I mogłoby się wydawać, że skoro Pan Bóg wzywa do tej misji, to Pan Bóg od tak, od razu człowieka tak użyje i tak okoliczności poukłada, że Izraelici mogą wyjść pięknie od razu, w sposób doskonały i w zasadzie bez żadnych problemów. Ale wiemy doskonale, że historia była inna. Historia mniej więcej wyglądała tak. Mojżesz z Aaronem idą do faraona, proszą, czy powołują się na Pana Boga, aby faraon wypuścił lud Izraela. Faraon oczywiście się nie zgadza. I tak 10 razy. No bo tyle plag było, więc trochę się tam nachodzili chłopacy. No ale co? W końcu się udało. I myślę sobie, gdybym ja był Mojżeszem, to naprawdę bym się zastanawiał, czy to Pan Bóg mnie powołał. Czasami myślimy o tym, że jeżeli Pan Bóg mnie powołał, jeżeli Pan Bóg jest ze mną w tych moich trudnościach, przeciwnościach i wyzwaniach, no to one powinny od razu zniknąć. Ale tak nie jest. Albo inaczej, często tak nie jest. No ale dobra, wychodzą z Egiptu, w końcu umierają pierworodni, w tym również syn faraona, więc długa uciekają, przed nimi kolejna bariera. Czytamy o tym, że morze się rozstąpia, duży jakiś akwen wodny się rozstąpił przed nimi. Oni przeszli suchą nogą. Armia faraona umiera w wodzie, zalana tymi wałami wód. Więc można byłoby powiedzieć, wow, Pan Bóg naprawdę okazał łaskę, super. No i tak było. Ale najgorsze miało się zacząć. Ponieważ gdy znaleźli się po drugiej stronie morza, po drugiej stronie tej bariery, która ich oddzielała od Egipcjan, to pojawiły się problemy wewnętrzne. Szemranie, narzekanie, niezadowolenie, ponieważ w Egipcie mieliśmy cebulę, czosnek, ogórki. Co z tego, że byliśmy niewolnikami, ale mieliśmy to. I co się okazuje? I okazuje się, że mogli przejść drogę do Izraela, do ziemi Kanaan, zaledwie w kilka miesięcy, kilka tygodni nawet niektórzy podają, ale powiedzmy, okej, maksymalnie kilka miesięcy cała ta przeprawa mogła trwać. Ale przez swoje nieposłuszeństwo, przez swoją niewiarę szli, jak wiemy, 40 lat. I to jest zadziwiające, że Bóg troszczył się o nich tam. Czytamy o tym, że każdego dnia zsyłał im mannę, przepiórki, ich sandały się nie zużyły, ich szaty nie zniszczyły. Pan Bóg ich prowadził.
Wiecie, kiedy czytam tą historię od początku i dochodzę do miejsca, w którym w końcu znajdują się Izraelici w ziemi obiecanej, to widzę Bożą łaskawość. I o tej łaskawości czytamy również w 14 wersecie tego 23 rozdziału. Czytamy tam tak. Jozue mówi: oto ja idę dziś drogą wszystkich żyjących na ziemi, czyli mówi, że umiera. Weźcie więc sobie głęboko do serca i miejcie to wciąż w pamięci, że... I teraz uważaj. Że nie zawiodło ani jedno słowo ze wszystkich tych dobrych obietnic, które złożył wam Pan, wasz Bóg. Spełniły wam się wszystkie, nie zawiodło żadne ich słowo. Okazuje się więc, że w całej tej przeprawie, w całej tej historii Bożego ludu, który został wyprowadzony z ziemi egipskiej, który był prowadzony przez pustynię i wprowadzony do ziemi Kanaan, którą trzeba było zaanektować, podbić i co też trwało od kilkunastu lat do nawet 30, to w całej tej historii Bóg okazał się być tym, który jak dał słowo, to słowo wypełnił. Bóg swoje zrobił. I teraz znowu wracamy do tych historii z twojego i mojego życia, w których to historiach Pan Bóg wywiązał się. Było trudno? Było. Było czasami tak, że nie wiedziałeś, nie wiedziałaś, czy dasz radę? Było. Ale też był Pan Bóg, który ciebie i mnie prowadził. Ale był też Pan Bóg, który pozwolił tobie i mnie przejść przez te wszystkie rzeczy. Więc dzisiejsza historia to historia o tym, że Bóg dał radę, że Bóg wywiązał się, że Bóg pozwolił mi i tobie przejść więcej, niż byśmy się tego spodziewali. Dlatego, o czym powiemy sobie więcej za tydzień, dlatego w 24 rozdziale Jozue stawia tym Izraelitom dosyć ważne zadanie. Albo moglibyśmy powiedzieć, stawia ich przed najważniejszym wyborem w ich życiu. Ponieważ teraz musimy zastanowić się, czy ci Izraelici, którzy zostali wprowadzeni do ziemi obiecanej, czy oni byli tacy świetni. Czy oni byli porządni i na nich można było polegać i w ogóle byli najlepsi i dlatego zasługiwali na to, że można było ich wprowadzić. Bo wiemy, że pokolenie, które było na pustyni, to oni umarli, tak? Ze względu na to, że nie posłuchali się i nie uwierzyli Bogu. Więc moglibyśmy wnioskować, że skoro ci zostali wprowadzeni do Kanaanu, to byli bardzo lepsi <laughs> od poprzedników. Czyżby?
Czyżby? Posłuchaj tego. 14 werset, 24 rozdział. Teraz więc żyjcie w bojaźni wobec Pana, służcie Mu szczerze i wiernie. I uważaj teraz. Usuńcie bogów, którym służyli wasi ojcowie za rzeką i w Egipcie. Usuńcie bogów? Coś dziwnego, prawda? Ale 23 werset mówi jakby to samo. Jozue powiada, usuńcie innych bogów, których macie u siebie. Czy to oznacza, że ci ludzie, mimo tego, że szli za Bogiem Jahwe, to jeszcze gdzieś tam mieli pochowanych jakichś bożków? Wiele wskazuje na to, że tak. Co potwierdzają słowa gdzieś w którejś z proroków mniejszych, gdzie Pan Bóg żali się, że przecież Jemu nie składali ofiar na pustyni, tylko służyli innym bożkom. Dziwne, prawda? Dziwna taka dwulicowość. I myślę sobie, Pan Bóg był lepszy dla Izraelitów, niż im się wydawało. Lepsi niż na to zasługiwali. I wobec nas również Bóg jest lepszy niż na to zasługujemy. Lepszy niż nam się wydaje. Bo choć jedne, na co zasługujemy, to sprawiedliwy wyrok potępienia, to Bóg nie dał nam to, na co zasłużyliśmy, ale dał nam to, na co nie zasłużyliśmy. W swojej dobroci, miłosierdziu i łasce. I dlatego wzywa mnie i Ciebie, co rozwiniemy w przyszłym tygodniu, do tego, abyśmy Mu służyli. Abyśmy Mu służyli wiernie i szczerze. I 15 werset, i z tym chciałbym nas dzisiaj zostawić, mówi o tym wyborze właśnie, przed którym zostali postawieni Izraelici. A jeśli byście uznali za niesłuszne służyć Panu, to wybierzcie dziś sobie, komu chcecie służyć. Czy bożkom, którym służyli wasi ojcowie za rzeką, czy bogom amorejskim, w których ziemi teraz mieszkacie. Lecz ja i mój dom będziemy służyć Panu. Jozue, człowiek, który ma za sobą całe swoje życie, życie przepełnione wiernością wobec Pana Boga, teraz postanawia dalej. Choć mógłby być już emerytowanym przywódcą religijnym, to on nie rezygnuje. Bo wie, że wierność Bogu to nie sprawa pozycji, to nie sprawa tytułu, czy nie sprawa ordynacji. Wierność Bogu to sprawa lojalności wobec Niego. To sprawa mojego i Twojego wnętrza. On postanowił służyć Bogu wiernie i do końca. Służyć Bogu tak, jak nigdy dotąd. Do końca. A jak jest ze mną i z Tobą? Zachęcam Cię do tego, abyś po pierwsze przypomniał sobie swoją historię z Bogiem. Wspomniał to, w jaki sposób On Ciebie prowadził, w jaki sposób przeprowadzał Ciebie przez sytuacje, o których myślałeś, myślałaś, że są nie do przejścia. A po drugie, postanowił, postanowiła dalej iść za Nim, dalej Mu służyć i się nie poddawać. A mówię to wszystko w kontekście tego, co zauważam, mianowicie ogromnej fali chrześcijan, którzy się po prostu poddają. I serce moje płacze. Dlatego chciałbym zachęcić Ciebie. Nigdy się nie poddawaj w swoim chodzeniu za Bogiem, w swojej wierności Jemu. Ponieważ zwycięzcy się nie poddają, a poddający się nie zwyciężają. Tym bardziej, kiedy idziemy za Bogiem, który jest zwycięzcą, za naszym Jezusem. Więc zachęcam Cię, dalej służ Bogu, dalej idź za Nim i bądź Mu wierny, pomimo wszystko i aż do końca. A On będzie to wspierał i pomoże Ci przejść przez kolejne trudne sytuacje w Twoim życiu. Niech Bóg Cię błogosławi. Do zobaczenia już za tydzień.